Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam takie zdrapki za 20 euro. No i spośród tych zdrapek mam już jednego pewniaka. Zdrapeczka bingo, którą sobie już praktycznie całą wydrapałam. Ale pojawiły się dwie linie i są to linie za 5 euro. One są już sprawdzone. Tu jest jedna, tu jest druga, tu jest 5 i tu jest 5. Jedna liczba do odsłonięcia. No i jeszcze jest ten mnożnik, więc jeszcze zobaczymy, co się wydarzy. Może się uda pomnożyć znowu jakoś fajnie. Krzyżówkę za trójkę, tą congratulations za piątkę i tą za 7 euro. A myślę, że zaczniemy sobie krzyżóweczką. Także już przy sztucznym świetle, przy lampce sobie nagrywam. Dzień już coraz krótszy. Szukamy A i H. Dalej mamy E i Y. Dalej mamy R i O. Fajnie, że jest O, bo znowu jest w bonusie dwa razy. O. I R nam daje już pierwszy wyraz. Od razu. C i D. Dalej M i L. M daje nam drugi wyraz. Dalej Z nie widziałam. X i F. Jest trzeci wyraz, jest wygrana. Takie trzy małe wyrazy. X był. G I. G I I. Co tam dalej? Jeszcze tu było G. N i B. B. C było, jest raz, dwa, trzy i cztery. Cztery wyrazy. Przedostatnia literka J. Jeszcze B i ostatnia P. I tak, U nie było, L było, T nie było. U, L i T. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. 5 euro. Dobra, 1/4 już odzyskana. I lecimy z kolejną krzyżówką od razu. I U. Dalej mamy H i M. F, X. Tu jeszcze było, a nie, nie było. A było. Tak mi się zdawało. D i L. L to tam by się przydało wtedy. E i N. Czy mi się zdaje, czy ten obraz mi tak lata? E i N dają nam pierwszy wyraz. I od razu drugi.
O, Y, P, I, S. I ostatnia literka R. R nam nic nie daje. W nie było, A nie było, T nie było, N. Dobra, tu nic nie ma. Bingo. Lecimy szybciutko. I szukamy. Kończymy już bingo. 80 i 35. 56 i 63. Także tutaj zabrakło wszędzie. Nie ma żadnej linii. All Cash Mini. 4 i 51. No tutaj też nie ma. Nie widzieliście. Dobra, szkoda. No ale nie ma, to nie ma. Dobra, kolejna. Nie mogę się wygrzebać. Już ją mam. Szukamy trzech takich samych symboli. Wszystko po dwa razy. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty.
No nie ma. No i takie same, no i symbole wygrywające. Czapeczka i szampan. Czy coś będzie? Jest, jest wygrana, super. Można świętować, można otwierać szampana. I jak duża jest nasza wygrana? No jest dyszka, fajnie. Czyli mamy już 15 na 20 i na pewno będzie plus, bo przecież tutaj też mamy już 20. Co najmniej. No to lecimy, sprawdzamy. No tutaj już prawie całą wydrapałam, bo jakoś tak się zagalopowałam. Ale jak zobaczyłam, że są dwie linie, a przypominając sobie ostatni mnożnik, no stwierdziłam, że jednak wydrapię z Wami. I mamy tak 29. I czy to nam coś dołoży? Tutaj. Jest, dokłada nam linię, zadyszkę, super. No to tak, tu 5, tu 5 i tutaj 10, 20 euro na tej zdrapce. No to bingo ostatnio jest po prostu super zdrapką. Świetnie się spisuje, także naprawdę trzeba korzystać, póki passa trwa. I sprawdźmy sobie nasz mnożnik, no bo to jest najważniejsze, czy pomnożymy razy 1, czy coś więcej. Dwie dyszki już jest, a razy ile mnożymy? Uwaga, uwaga. No mamy razy 1, no ale i tak jest super, bo tu mamy dwie dyszki, tu jest linia za 10. Troszkę Wam przybliżę, żebyście widzieli wszystko. I tu jest linia za 5, tu jest za 5 i tu jest za 10, czyli dwie dyszki na tej zdrapce. A to jest zdrapka z numerem drugim, więc to jest taki numer, który ja bardzo lubię. Tak samo jak jedynki. Tutaj mamy dwie dyszki. Tutaj mamy dyszkę i dwunastka, jeśli już pokazuję numerki. Tutaj mamy dyszkę pod szampanem, to już 30. I tutaj piąteczka. Raz, dwa, trzy i cztery. Cztery słowa za piątkę, czyli 35 na 20, 15 euro na plusiku. 3 na 4 wygrane, tylko ta była przegrana. Także super wynik. Na kolejny odcinek będzie. Kochani, ja Wam bardzo dziękuję. Jeśli się podobało, oczywiście zostawiajcie łapki, subskrypcje oraz komentarze. A ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!